Pan coś tak tutaj zobaczy, tak? Co mam wziąć, czy... Dobrze.
Panie Przewodniczący, Najwyższa Rado, Panie Burmistrzu, Szanowni Goście. Z przesłaniem, jakie towarzyszy tegorocznej akcji Betlejemskiego Światła Pokoju, kochaj czynem, czyli pomagaj nawet w drobnych uczynkach bliźnim, zuchy harcerze i instruktorzy Leszczyńskiego Hufca Z H P życzą pogody ducha i radości w sercu z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czuwaj.
Dziękujemy serdecznie. Ja tutaj pozwolę sobie wziąć. Pani doktor, z całego serca dziękujemy za lata oddanej pracy i troski o zdrowie mieszkańców gminy Rydzyna. Pani uśmiech, profesjonalizm i nieustanna gotowość do pomocy były dla nas zawsze ogromnym wsparciem. Pani obecność w ośrodku zdrowia dawała nam poczucie bezpieczeństwa, a Pani umiejętność słuchania i indywidualne podejście do każdego pacjenta sprawiały, że czuliśmy się zrozumiani i otoczeni troską. Przez te lata była Pani nieocenionym partnerem w naszej wspólnej pracy na rzecz dobra lokalnej społeczności. Dbała Pani o zdrowie nie tylko pojedynczych osób, ale całych rodzin, budując zaufanie, które trwało przez pokolenia. Pani życzliwość i ogromne serce pozostaną w naszej pamięci na zawsze. Życzę Pani zasłużonego odpoczynku, spokoju i dobrego zdrowia. Wdzięczni mieszkańcy gminy Rydzyna, podpisany burmistrz miasta i gminy Rydzyna Kornel Malcherek, przewodniczący Rady Miejskiej Roman Skiba.
Ja z tego miejsca dziękuję wszystkim swoim pacjentom, którzy wytrzymali ze mną przez pięćdziesiąt dwa, cztery miesiące lat, czyli dwie trzecie mojego życia. Przybyłam do Rydzyny we wrześniu siedemdziesiątego drugiego roku. Miałam być tylko rok, a zostałam aż na taki długi okres czasu. Ale wiadomo, że coś się zaczyna i coś się kończy. No.
Szanowna Rado, Szanowny Panie Burmistrzu, zaproszeni goście. Ja przyszłam tu dzisiaj tak dość nietypowo, bo to zawsze Pan odwiedza nas, więc dzisiaj stwierdziłam, że kolej na mnie. A ponieważ o wiele łatwiej i przyjemniej jest pracować z kimś, kogo się zna, od kogo ma się zaufanie, pomóc kogoś, ko-, komuś, kogo się lubi, poszerza więc też do krągu ludzi zaprzyjaźnionych. I nam, i Wam jest razem łatwiej żyć. Dziękuję za troskę o sprawne wychowanie dzieci i młodzieży oraz pomoc okazaną Związkowi Harcerstwa Polskiego w jego pracy wychowawczej. Przyznaję panu Kornelowi Malcherkowi srebrną, honorową odznakę Przyjaciół Harcerstwa. Tutaj swój własnoręczny podpis złożył komendant Chorągwi Wielkopolskiej, harcmistrz Maciej Sijak. A ja w jego imieniu wręczam.
Ta szkoła, placówka, z którą też bardzo często i chętnie współpracujemy. No i chyba nie będzie y, niespodzianką, jak powiem, że chodzi o Dąbcze.
Panie dyrektorze.
Więc również w podziękowaniu za troskę o sprawy wychowania dzieci i młodzieży oraz za okazaną pomoc Związkowi Harcerstwa Polskiego w jego pracy wychowawczej. Szkoła Podstawowa imienia Tadeusza Łobożyńskiego w Dąbczu otrzymuje złotą honorową odznakę Ruchu Przyjaciół Harcerstwa. Tutaj z kolei podpis złożyła sama naczelniczka Z H P. Gratuluję.